To dorosła ty, ale bez własnego mieszkania, ani męża, którego planowałaś już dawno mieć. I co? Czas ucieka. Czujesz presję? To normalne, zwłaszcza jeżeli otoczenie dookoła ciebie podejmuje takie decyzje. Ale to nie sprawia, że coś z tobą nie tak. Tak naprawdę nie ma odpowiedniego wieku na pierwszy pocałunek, poważny związek, małżeństwo czy kupno mieszkania. I nie zawsze to, co planujemy w życiu, wydarzy się dokładnie w tym czasie, na jaki liczyliśmy. I to też normalne. A może gdybym wybrała inną ścieżkę kariery? Może gdybym nie zerwała ze swoim chłopakiem? Może gdybym częściej wychodziła na imprezę? Morze to jest teraz zimne, bo lato wcale nie rozpieszcza nas temperaturami. A to twoje życie, na które składa się mnóstwo zbiegów okoliczności, dużo mniejszych i większych decyzji, które nawet nie zawsze są podejmowane przez ciebie. Nie ma wieku, w którym nie wypada ci zrobić czegoś po raz pierwszy. Wszystko zależy od tego, kiedy ty będziesz na to gotowa. Bo żałowanie pochopnej decyzji jest o wiele gorsze niż poczekanie, aż wydarzą się w odpowiednim momencie twojego życia. No ale moja rodzina to zupełnie tak nie uważa. A to życie twojej rodziny, twoich znajomych czy twoje?